Tak jakby cię ktoś odłączył trochę od kontaktu, dlatego nie masz też siły i wizji, natomiast ty się ogarniesz. No niestety do końca roku to będzie bardzo trudno, ale w styczniu już będzie troszeczkę, troszeczkę lepiej. Zresztą powiem ci tak, zobacz, chciałabym, żebyś zrobiła sobie badania cytologiczne i ginekologiczne. Zobacz, czy ty nie masz jakichś tam problemów, jakiegoś stanu zapalnego przydatków, dobrze? Bo to też dla mnie jest coś w organizmie u ciebie jako kobiety, takiego, co cię, jak mówię, żre, za przeproszeniem, i po prostu nie masz energii do niczego. Moi drodzy, chciałam tutaj, jak już mamy kolejne wejście, chciałam przypomnieć, że 30 listopada w niedzielę mamy, co mamy? No właśnie, mamy Andrzejki. I ja wraz tutaj z koleżankami, między innymi też Magdaleną Rutkowską, Różką Sybillą, Marzenę Mrówczyńską będziecie mogli spotkać, Izę Dajwłowską i z tego co pamiętam chyba Joasię Kowalik. Będziemy dla Was stawiać karty w ten cudowny, magiczny, magiczny dzień w samym centrum Warszawy. W pięknym miejscu, naprawdę, jak zobaczycie, jak wejdziecie tam, to będzie pełna, pełna, pełna magia, to też takie moje klimaty. No i tak, ale żeby się z nami spotkać, właśnie z tymi osobami, które wymieniłam, dobrze by było, żebyście wysłali SMS-a o treści spotkanie na numer 72 212. Pewnie w trakcie programu jeszcze zobaczycie zajaweczkę o tym właśnie naszym spotkaniu andrzejkowym. Na pewno ilość miejsc jest ograniczona, aczkolwiek pracujemy prawie od rana do późnej, późnej, późnej nocy dla Was. I powiem Wam tylko tyle, że na pewno te Andrzejki będą wyglądały inaczej niż poprzednie, ponieważ w latach poprzednich było tak, że było bardzo mało czasu dla Was, że to było dosłownie jedno pytanie. W większości to było tak, że przychodziliście, dobrze, że się zobaczyliśmy, jedno pytanko i niestety koniec widzenia. Natomiast tutaj na pewno będzie dużo dłuższa możliwość, bo stawianie kart będzie w granicach 20 minut dla każdej osoby, więc bardzo serdecznie Was zapraszam. No, mam nadzieję, że z wieloma osobami spotkamy tutaj. Dobrze, wróćmy teraz tak do, bo jeszcze mam rozłożoną jedną, znaczy na dwa SMS, ale chcę te skronie zrobić, słuchajcie. Czyli tak, w ogóle boki głowy to w ogóle jest wibracja, nie wiem czy wiecie, wątroby, ale to akurat medycyna chińska i tak dalej, tu nie wchodzimy w czakry, więc jakby dwoma problemami, jeżeli nas boli głowa właśnie tu w skroniach, to może być tak, albo od wątroby, czyli też od zanieczyszczonej krwi, od jakichś bakterii, wirusów, grzybów i tak dalej, które krążą w naszej krwi, ale wszystkim też mogą być zablokowane te czakry, dokładnie tu, tu, tu. I teraz tak, ja nazywam te czakry taką spojrzenie prawda w oczy, no niestety. I teraz tak, jeżeli, czyli ogólnie ich jakby funkcja to jest Dostrzeganie rzeczywistości, prawda? I czy akceptacja i po prostu dostrzeganie jej, bo akceptację mamy tutaj w tej czakrze, prawda, niżej. Ale co ona, jeżeli my nie chcemy widzieć tej rzeczywistości, jeżeli wymyślamy sobie, żyjemy iluzją, to oczywiście te czakry na co nam wpływają? Jak myślicie? Na oczy. W samej źrenicy też mamy czakrę. Ona będzie troszeczkę wyżej, na ciele wyższym, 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 ale wokół też, jak mamy źrenicę, prawda, potem mamy tęczówkę, na tęczówce mamy kolejne czakry, 4 czakry, takie czopki ja to nazywam, ale nazwijmy to czakrami, które powodują właśnie jasnowidzenia, sprzężone z trzecim, czwartym, piątym, szóstym i siódmym okiem. No, jest to po prostu niesamowite, co się potem dzieje, kiedy to wszystko jest rozblokowane. I mamy kolejne połączenie z tego, co słyszałam. Halo, halo?
Halo, Pani Edytko, moje imię Irena.
Halo, dzień dobry. Mhm.
21.07.
Tak.
1953.
53, tak.
Ja mam, Telewizor. Mam pytanie, Pani Edytko. Boję się, że nas rozłączy.
Dobrze, to szybciutko zadawaj, słoneczko.
Dlaczego tak mi się nie wiedzie w życiu? Co się dzieje? Chcę wyjechać za granicę do pracy. Wszystko mi się nie układa.
Mhm.
Nie wiem.
To generalnie dziwne, bo masz 21 z dnia, więc to jest takie, wiesz, klasyczne oczko, czyli wychodzi trójeczka, czyli to są bardzo, bardzo fajne i pozytywne energie, ale zaraz zobaczymy, co się dzieje.
Ja nie wiem, tak jakby mi ktoś szkodził, źle życzył, ja to tak odbieram, ja nie wiem, co się dzieje.
15, 16, 17, 18, czy to jest 9, czy mamy 9, czy ty w ogóle jesteś jedynką, tak? Z tego, co wychodzi.
Tak. Tak, tak.
Ogólnie z tej numerologii Gladys Lobos to jesteś jedynką. Natomiast z numerologii Heiro jesteś absolutnie trójeczką, tak? Bo z dnia masz trójkę.
Trójkę. Tak.
No, ja powiem tak, z numerologii tutaj nie wynika nic, żeby miało być źle. Zobaczymy, może rzeczywiście coś jest z boku, jak ja to mówię, przyklejone, co blokuje tobie ten twój potencjał i twoją wewnętrzną, wiesz...
W ogóle taka jestem osłabiona ostatnio. Popadam z jednej infekcji w drugą.
Aha.
Pracowałam za granicą 4 lata, czułam się tam wyśmienicie.
No.
Jestem w domu 9 miesięcy.
I umierasz po prostu.
Ja robię się wrakiem. Tak.
No.
Coś wysysa ze mnie krew, ja nie wiem, co się dzieje.
No i niestety masz, aż mnie ciary przeszły, masz karty bardzo brzydkiej magii.
Kartę? Jaką, przepraszam?
Bardzo brzydkie, mówię, że masz w układzie bardzo brzydkie karty magiczne, wiesz, takiej czarnej, brzydkiej magii, robionej i to nie przez jedną osobę, tylko masz dwie lub trzy osoby wokół ciebie i to nie wiem, czy to nawet nie jest najbliżsi twoi, wiesz, którzy po prostu, no potwornie, bardzo, bardzo niefajna. Wiesz co, ja zaraz spróbuję dostać się do moich kart wyroczni Mo, przepraszam, ale muszę teraz parę rzeczy podrzucać. Będzie słychać?
Pani Edytko, Gdyby mi się skończyła karta, to proszę.
Dobra.
Proszę, ja już wysłucham telewizji, ale będę do momentu, dopóki będziemy się słyszeć.
Dobra. Już sobie wszystko widzisz? Dobrze, że nie schowałam torby w garderobie, bo tak to jest i ty przez to też nie możesz wyjechać za granicę.
<laughs> Nie wiem, nie mogę nic, wszystko mi się nie udaje.
No, dokładnie. A ze zdrowiem też pewnie są problemy, prawda?
Cały czas. Ja jestem głucha w tej chwili, wybrałam tyle zastrzyków, nic mi nie pomogło.
No. No.
Jak nie kręgosłup, to w ogóle dzieje się coś złego.
No. Zaraz zerkniemy, co tutaj są za... Twoje karty są generalnie piękne, te twoje osobiste, tak jak mówię, bo twoje osobiste są piękne, twoja wibracja jest naprawdę cudna.
Moje.
Natomiast mamy dwie tutaj brzydkie karty, które rzeczywiście coś nam z wyroczni mówią. Słuchaj, pierwsza karta to jest demon śmierci, druga karta jest roztrzaskana góra piasku, czyli jest generalnie rzeczywiście działanie na to, żeby się wręcz bym powiedziała ciebie pozbyć, żebyś była... Dla mnie to tak jakby ktoś ci absolutnie, wiesz, zazdrościł tego, że no tak, a nie inaczej żyłaś, prawda, przez...
Rozumiem.
Zaraz zobaczymy. Rapa. Bo ja już nie pamiętam, co ta rapa mówiła nam, wiesz, bo tam są wskazówki, kogo trzeba się, wiesz, wystrzegać.
Tak.
No, ra, ach, ra, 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 widzisz.
Ja mieszkam z mamą, córka i syn.
Mhm.
Ja troszkę czuję, kto, jak to jest, ale...
Mhm. Zaraz zobaczymy, co tutaj... No tak, ale wrogowie nie są określeni, tylko, dobrze, złapałaś się teraz, złap telewizor i słuchaj, co wychodzi. Czyli tak, wrogowie już się zbliżają, strzeż się, nie wolno ci wyruszać na południe ani na północ. Czyli są to kierunki, które mogą spowodować jeszcze gorsze jakieś tam u ciebie schorzenia. Okej, no to już wiemy wszystko. Przyczyną nieszczęść są nieczyste napoje, okrągłe lub ciemno-niebieskie przedmioty, pożywienie czarnego koloru, majątek i klejnot wdowy, ubrania zmieszane ze szmatami należącymi do chorego lub złamanie ślubowania. To jest generalnie żywioł wody, demon śmierci, czyli ja powiem Ci tak, jeżeli u mnie były takie różnego rodzaju działania nieprzychylne dla mnie, ja tutaj bardzo dużo stosowałam takich feng shuijnych sztuczek, czyli tak, jeżeli była woda, to trzeba było taki żywioł dodać, aby tą wodę zatrzymać. Może być to ogień, ale może być to też ziemia. Ja zdecydowanie wolałabym tutaj ziemię, natomiast zobaczymy, co dla Ciebie jest tutaj dobre. Musisz zobaczyć, czy właśnie w swoim domu nie masz czegoś, podarunku, przedmiotu, właśnie być może ubrania, bo to również może być tak zwana ta woda śmierci, czyli martwa woda, gdzie na przykład jest moczony, no trupia, woda z trupa, po prostu mówiąc, gdzie może być zamoczony kawałeczek tkaniny i dostaje ktoś to w prezencie. Bardzo niefajne energie z tym się niosą. Ale tak jak mówię, może coś należy do osoby, która też niezbyt dobrze ci życzyła. Zaraz zobaczymy, jaką duchową praktykę. Generalnie tutaj, wiesz, Wyrocznia Mo proponuje jednak zdecydowanie, wiesz, modlitwy i różne rytuały uwolnienia, czyli jeżeli już zatrybiłaś i wiesz, kto to ci robi, to na pewno tutaj ja bym się ukierunkowała na anioły, na Archanioła Michała i na Archanioła Zadkiela i bym po prostu mówiła te modlitwy. W twoim przypadku właśnie ja bym 3 razy, przynajmniej 3 razy, czyli z tej twojej wibracji dnia. I teraz tak, tutaj akurat w Świetlistej Sile Aniołów wszystko znajdziesz, jeżeli chodzi o modlitwy, bo one tutaj są, jeżeli masz. Natomiast cały czas jest problem z kierunkiem północ-południe, czyli nie jest dla ciebie w tej chwili przychylne, zanim nie zrobisz rytuałów, żeby właśnie w te kierunki się wybierać. Jeszcze zobaczymy tą drugą kartę, Natsa. Natsa, o co chodzi? Roztrzaskana góra piasku. Widzisz, i dodatkowo Natsa potęguje, że ty wiesz, że coś się dzieje, bo jesteś osobą empatyczną, tylko nie wiedziałaś, w którym kościele dobrze dzwonią. Jeszcze dodatkowo karta Natsa mówi o potędze umysłu, który nakręca różne sytuacje, a jeżeli nie wiemy, to tworzy różnego rodzaju iluzje. Więc teraz wiesz, czyli podejrzewam, że ta karta Natsa, czy ta energia Natsy roztrzaskanej góry piasku po prostu zostaje w tej chwili jakby rozwiązana i zostaje niestety tylko poszukanie w domu rzeczy, które rzeczywiście mogą tobie bardzo, bardzo szkodzić. Ja muszę jeszcze o coś zapytać tutaj. Wiesz co, i 7, jakby ci się udało kupić 7 złotych lub czarnych świec, je po prostu jak zapalisz, niech się wypalą do samego końca. Też coś ta energia tutaj da. Więc tak to wygląda. Boże, chciałam coś... Aha.
Dobrze, wracam do SMS-a, który już zrobiłam i jest bardzo szybka i jakby krótka odpowiedź. Ewelina, urodzona 18 marca 1982 roku. Czy z moim zdrowiem jest wszystko w porządku? Takie jest pytanie. Ewelina, młoda dziewczyna. Natomiast tak, wyszły trzy słupki, jeżeli chodzi o zdrowie. Pierwsze, sprawy żołądkowo-wątrobowe, tak to wyglądało, ale tu ukierunkowane są absolutnie jakby, że może być to nerwica, wiesz, po prostu wielonarządowa. Drugi nurt tak naprawdę, żeby coś zobaczyć, to jest ukryty jakiś stan zapalny w okolicach kręgosłupa. Więc no co, na pewno trzeba by może, wiesz, na jakiś masaż też pójść do kręgarza, do ortopedy, zobaczyć, co się, wiesz, dzieje, bo może rzeczywiście masz jakiś tam dylemat. I trzeci układ, który tutaj wyszedł, jeżeli chodzi o zdrowie, to ewidentnie też może coś być ze sprawami kobiecymi, czyli z przydatkami. Dla mnie to nie są problemy jakby hormonalne u ciebie, bo hormony raczej będą tutaj u ciebie w normie, ale coś się niestety może dziać. Też bym stawiała na stan zapalny. I SMS, na którego generalnie nie powinnam odpowiadać, bo nie ma nic tak naprawdę w nim. Pracuję w firmie, ale praca raz jest, raz jej nie ma. Czy poczekać, aż się polepszy, czy szukać nowej i kiedy i co będzie z finansami? Bardzo trudno na takiego SMS-a, słuchajcie, odpowiedzieć. Naprawdę trzeba <laughs> mocno się wytężyć, żeby się dostroić, bo ani imienia, ani daty, no nic konkretnie, ale wiem, że na pewno ta osoba tutaj słucha, więc spróbuję, zaryzykuję. W runach wyszło tak, że nie ma co czekać, że trzeba iść do przodu i jak najbardziej zainwestować dalej w siebie, bo tutaj niestety, ale jak się dostroiłam do tej firmy, niezbyt, znaczy dla ciebie nie są dobre i korzystne warunki tak naprawdę na dalszy rozwój. I tu bardzo proszę, żebyście takich SMS-ów po prostu nie przesyłali, niepodpisanych, bo jest to dla mnie też jakiś tam problem. Wracając cały czas jeszcze do tych czakr na skroniach, czyli tak, jeżeli nie akceptujemy rzeczywistości, znaczy może tak, jeżeli nie chcemy widzieć tej rzeczywistości, na pewno te czakry nam się bardzo mocno przyblokują, będziemy mieli problem w ogóle z oczami, ze wzrokiem, czyli mogą się na przykład pogłębiać nam wady, prawda, krótkowzroczność lub dalekowzroczność, może nam się odklejać siatkówka, może nam się coś tam z tym punkcikiem żółtym, tak, z tą plamką żółtą zadziać. Generalnie może być bardzo duże ciśnienie Dnie oka. Jest mnóstwo, tak jak wiecie, chorób, to są jaskry, katarakty, no wszystko, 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 co jest związane z oczami, bo to się niestety potem rzuca wszystko na oczy. Nie widzę. I tutaj możemy sobie od razu jakby charakteryzować choroby, tak? Krótkowzroczność, czyli nie chcę widzieć do przodu, żyję tutaj, tu i teraz i tak naprawdę nic mnie dalej nie obchodzi. Dalekowzroczność, nie chcę żyć tu i teraz, tak? Żyję marzeniami, żyję przyszłością, ale do końca też nie jestem pewny tej przyszłości. Astygmatyzm, który jest wadą taką, prawda, wrodzoną i podobno nieuleczalną, co ja też obalam to, bo moje dzieci miały astygmatyzm i już nie mają tego astygmatyzmu. Jest to jakby w ogóle skrzywienie, widzenie świata w krzywym zwierciadle i rzeczywiście często jest to niestety dawane nam w okresie prenatalnym. I teraz tak, co robić? Generalnie, żeby uaktywnić czakry, na pewno błogosławiony jest dotyk tych miejsc, czyli masaż, bardzo dziękuję, masaż, opukiwanie, oklepywanie, nacieranie olejkami, prawda, takimi jak mamy, chcemy sobie poprawić nastrój. Ja naprawdę, słuchajcie, od wielu, od wielu lat stosuję jedną mieszankę taką, którą można kupić w aptece pod bardzo znaną, fajną nazwą, czyli spirytus i różne zioła, bo nie mogę nazwy powiedzieć i mówię doustnie, na włosy, wszędzie, oprócz oczu, prawda? Nie wlewamy do oka, ale generalnie, jeżeli na przykład rzeczywiście jest ból głowy gdzieś tam w potylicy czy skroniowy, to nacieramy sobie właśnie tym preparatem i mija od razu cały, cały, cały problem. Więc tak to wygląda. Na poziomie, słuchajcie, mentalnym, czyli dobrze mówię, poziom, ciało mentalne, słuchajcie, bo się można pogubić, ciało mentalne, poziom mentalny, to mamy bardzo znaną czakrę, o której wszyscy mówią, wszyscy piszą i wszyscy chcą mieć ją otwartą, czyli trzecie oko tak zwane. I tu jest, zobaczcie, to jest piękna też właśnie równowaga ego, które potem przechodzi tak naprawdę w duchowość, w indywidualność, w cudowną konfrontację z kosmosem, ze stworzeniem. Trzecie oko wszyscy wiemy, gdzie się znajduje, bo się znajduje na poziomie brwi i nie jest jedynym okiem, jeżeli tak można powiedzieć, bo mamy dwoje fizycznych oczu, tak? I mamy jeszcze kolejne oczy na całej długości czoła, aż tutaj, jak zaczynają się włosy, jest siódme oko. Ale teraz mówimy tylko o trzecim oku, czyli na początku, jeżeli człowiek jest nierozbudzony, nie jest doświadczony, Trzecie oko na pewno jest tylko siedliskiem ego, czyli tak naprawdę żądzy, ale też z drugiej strony bez ego wiele rzeczy by się nie zadziało, moi drodzy. Nie zawalczylibyście o na przykład jakieś stanowisko, o pracę, nie wybralibyście sobie jakiejś szkoły, która was gdzieś tam dalej ukierunkowuje. Ego, tak naprawdę nie można się pozbyć ego. Trzeba je obserwować, może tak powiem, bo kiedy wyrwiemy ego, możemy zupełnie przestać istnieć, bo będziemy takimi, no, barnabapami, o, takimi dziwnymi stworami, które nie mają zupełnego zdania i podejścia do życia. Umiejętność tego przenikania ego jest taka, żeby, no właśnie, nie dać żyć innym, prawda? I nie dać odczuć, że jesteśmy najważniejsi, najpiękniejsi, jesteśmy najbardziej uduchowieni i w ogóle wszystko jest i w ogóle wszystko nam się w życiu najlepiej układa i my po prostu musimy to mieć i koniec. To jest to ego, które jest niestety takie już, bym powiedziała, no jak karykatura wygląda. Natomiast co można zauważyć u nas w świecie duchowym? Ludzie, którzy zostali inicjowani, energia kundalini poszła do góry, trzecie oko nie było oczyszczone, więc co? Wywala w tych najbardziej egoistycznych takich i niezbyt przyjemnych dla otoczenia sytuacjach. Czyli jestem jedyny, w niebo wstąpiony i pracuję z Jezusem, pracuję z Buddą, a w ogóle to wszyscy inni to nic nie wiedzą. To są właśnie tacy nauczyciele, których często możemy spotkać na naszej drodze, którzy mają w ogóle najlepsze przekazy z najlepszych źródeł i w ogóle nikt się nie liczy, tylko oni mają monopol na życie i w dodatku jeszcze na Stwórcę. To jest bardzo zawsze dla mnie piękne, więc jak ja kogoś spotkam na swojej drodze takiego, to zaraz wypunktuję go odpowiednio. No ale i tak ten człowiek wie, że jest wtedy i tak nadal najlepszy, najpiękniejszy. Więc to tak wygląda. Potem przechodzi to w cudowną, bym powiedziała, błogosławioną indywidualność. Nic nie musicie robić, po prostu jesteście. A jak jesteście, to zapraszam Was na blok reklamowy.
Brians ma teraz intensywny